It's 3 a.m. right now, but we actually just turned the lights off, light on, <laughs> and we're gonna speak today Polish because, yeah, I don't want to speak the whole day English. Dobra, zaczynamy. Więc akurat jest trzecia w nocy i się boimy trochę, bo no, akurat zapaliliśmy światło, więc to jest akurat dobrze, bo jesteśmy w opuszczonym domu.
No. Ale jesteśmy na łóżku. Ale nie wiem, czy on spadnie.
No.
Bo tam pod są mieszaki.
No.
<laughs>
No i właśnie teraz sobie chillujemy na łóżku, ale te łóżka akurat, no akurat będziemy do różnych budynków chodzić. Na razie jesteśmy, no nie najstarszym, na razie jesteśmy 2023, znaczy 2022, a potem tak zaraz starsze roki i aż do piątki.
No.
Więc będzie dzisiaj straszny dzień i ja myślę, że to się akurat dopiero na czwartej rano zakończy. Dobra, zrobimy tak, jedna chodzi na dół, druga zostaje na górze. To idziemy razem na dół, bo będzie bardziej bezpiecznie.
No, razem.
Bo akurat weszliśmy już do tego domu.
To tak wygląda jego dzieci. Tak wygląda normalnie, ale to nie jest normalne.
O, mucha.
Ćma. Ćma. To jest ćma.
No noc ma.
Nie, czekaj, nie zabiję ją. Jesteśmy w opuszczonym domu.
Czekaj, chodź ze mną. Ja się też boję. A akurat tak weszliśmy do tego domu.
Nie, ale czekaj, nie trzeba ją zabijać. Po co ona nam?
No dobra, chodź tu na dół.
Nie, nie trzeba.
I akurat się, wow, boimy. Lajkujcie i...
Patrz, ja mam kołdrę tutaj.
Nie! Jeju, jeszcze mi się wideo tutaj zatrzymało.
Jak chcesz, to ja mam kołdrę.
Nie zatrzymało, tylko tutaj tak. Właśnie teraz jestem... O, ktoś tu naprawdę mieszka? No, mieszkał? Bo patrz, co tutaj jest.
Chipsy, ale puste.
No, jakieś kartki są w środku.
Jakieś medale. Jakaś gra.
No i jest jakieś różne inne dziewczyny. Nie chciałam dziewczyny powiedzieć.
Patrz tutaj na górę, szybko.
Akurat na górze nie... Czekaj. Co to było za dźwięk?
Ej.
Co to było?
Ale my przecież wysoko w łóżku.
Czekaj, pytam się, czy nie mam brudnego telefonu. Dobra, ale ja się naprawdę boję. Co to było? Po pierwsze, jesteśmy w samym domu, więc umiem być normalnie, że tak coś się dzieje.
No.
A teraz to nie jest śmieszny dom. To jest straszny dom, bro.
Dobra, robimy jakiś plan. Ktoś musi iść na dół.
Bro.
Patrz, sprawdź.
Ja nie. No. Czekaj, można tak. Tam są jakieś chipsy.
No. A no, ktoś tu jadł. Ale nie jemy, bo niezdrowe już są.
Ale ja nie idę na dół. Ja nigdy nie idę.
W ogóle się boję, bo to jesteśmy na dużym piętrze. I się przemocno boję.
No, my jesteśmy na trzecim piętrze. Tutaj widzicie takie łóżko. Tutaj na dole są...
Karaluch!
Oh my god, no.
Karaluch! Że ten karaluch był obrzydliwy, ale zabijam go w klatce mojej.
No. Nie, chodź szybko, ja coś... Dobrze, że drzwi zamknięte. I okno też.
<laughs> Nie chcę, by było tego na twarzy tej rzeczy, ale to...
Ej, chodź tutaj połóż się. Mam kołdrę już.
No akurat jest teraz strasznie późno, więc chcemy iść spać, ale nie możemy, bo no a może zrobimy taki challenge, że będziemy każdym domy cały dzień.
No.
Co będziemy jeść?
Ale nie wiem.
Nietrujące rzeczy.
Musimy w kuchnię pójść, bo my teraz na trzecim piętrze w tym domu jesteśmy. Ale ten, no jest bardzo straszne, bo to jest w nocy. No i jest strasznie, jak nie ma latarek. Albo latarek, nie wiem co ty.
Dobra, to idziemy spać.
Moje baby.
Widzimy się jutro, widzowie, pa.
No, w innym domie.
O. Ojej. O, już jest dzień, ale jedziemy do kolejnego domu.
No.
Akurat tu.
Ale ten dom, my nie będziemy w szlapkami, tylko będziemy w warunkach.
Aha. Dobra, idziemy do drugiego pokoju. Mam nadzieję, że nie będzie straszne. Do drugiego domu, znaczy, nie pokoju.
No.
Idziemy.
Zobaczcie, to jest taka...
Tutaj musimy być cicho, dlatego że jeszcze na dole ludzie mieszkają i spokój, a oni krzyczą strasznie. Akurat to jest...
Czekaj, muszę do kibla.
Naprawdę?
No.
No to idź. Dobra, ona musi do kibla, no a ja muszę.
To ja będę w kiblu i będę tobie pisała, dobra? Na telefonie.
Dobra.
Włącz internet. Bo ty też włącz internet.
Dobra.
Dobra. No to napisała mi, że no już jest w kiblu. No to dobrze. <laughs> To ja tutaj. Dobra, się mocno boję się, więc cicho strasznie, bo akurat tutaj nikt nie mieszkał, tylko nie pokoju, nie pokoju, tylko w innych domach. Obok i na dole i na górze. Ja wam pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda. Jesteśmy na budynku, widzicie? Tutaj jest z boku, jakby mieszkać i tam i na dole. Uj. Okej, zobaczymy, co mi wysłała. Dobra, jesteśmy, idziemy zobaczyć. WhatsApp. Oj. Uhu, co ona wysyła?
Widziałaś, co ja nasłała? Tylko ja robię kupę. Niechcąco.
Ale wiecie, ja to mam na nagraniu. Dobra. Ona nie wie, że mam to na nagraniu, ale to jest przedziwne. Jak ona może takie coś zrobić na tym? O fu. Jeszcze nagrywam wiadomość. Się boję tych wiadomości.
Widziałaś, co ja nasłała? Tylko ja robię kupę. Niechcąco.
Dobra, dalej oglądamy.
Robię kupę. Amelka. Robię kupę. Amelka. Ej, Amelka, mogę ja tobie zaraz ten zdjęcie kupy wysłać?
<laughs> To ja nie wiem nawet. Jeśli chce, to ja nawet nie wiem. Jeśli chcesz, to może, <laughs> ale nie chęci mnie to na nagraniu. Dobra, ja się boję akurat, ale ja już zaraz ci pokażę. Ło!
Tak czy nie? Okej.
<laughs> Nie mogę wytrzymać tego nawet. To będzie straszne, ale nie straszne, bo... Oj, zapomniałam, że jeszcze na dole mieszka. Ej, dasz besę do domu. Nie. Czekaj.